Dzień dobry, Adam Kot, PROCAM. Znajdujemy się na ściernisku po rzepaku ozimym w celu skontrolowania pułapek biologicznych, jakimi są samosiewy rzepaku. Możemy na nich zaobserwować licznie występującą mszycę kapuścianą, jak i mszycę brzoskwiniowo-ziemniaczaną oraz śmietkę kapuścianą drugiego pokolenia, co oznacza, że prawdopodobnie będziemy mieli duży problem z tymi szkodnikami na nowych zasiewach rzepaku. Jeśli chodzi o mszyce, to musimy pamiętać, że są one wektorami wirusów, takich jak wirus żółtaczki rzepy. Dlatego zalecamy wysiew odmian, które posiadają odporność na tego wirusa. Jeśli chodzi o śmietkę kapuścianą, tutaj zalecamy preparat biologiczny deliastop z firmy BioLeader, który bardzo mocno ogranicza nam żerowanie tego szkodnika. Po więcej informacji zapraszam do naszych agronomów.